Miejscowa ludność opowiada mi, że ostateczna kradzież i dewastacja tego miejsca nastąpiła tuż po śmierci Karoliny Lanckorońskiej w dwa tysiące drugim roku. Czyli jest to bardzo logiczne, że w świadomości miejscowej ludności istniał jeszcze fakt, że być może, że Karolina tutaj wróci, że być może tutaj Polska jednak będzie się upominać o te zbiory. I jeśli po śmierci Karoliny Lanckorońskiej nikt się o to nie upomniał i nikt nie powiedział hola, stop, to znaczy, że można dalej to kraść. I to jest bardzo przykre. To jest naprawdę tragiczne, że tuż po śmierci Karoliny Lanckorońskiej rząd polski i podkreślam, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie zainteresowało się tym, co się dzieje z tym obiektem. To jest po prostu skandal.
Я казала, чому ви Олеський, Золочівський, Підгорецький зробили національними, тоді опікується держава і нікому не це.
Pytałam, dlaczego zamki Oleski, Złoczowski, Podhorodecki mają status zabytków państwowych, podlegają władzy i nikt nie ma nic do tego.
А це зробили місцевого.
Tutaj mamy obiekt lokalny, a takie mogą być w rękach prywatnych, więc sprzedałam.
А місцева пам'ятка, вона може бути приватною. Продали в Києві, вони купили. Це фірма мережа відпочинок.
Właścicielem jest firma z Kijowa zajmująca się organizowaniem wypoczynku.
Вони заключили угоду тільки зі мною на оренду. У нас не продається ні клаптик землі.
Zawarłam umowę na dzierżawę, bo u nas nie sprzedaje się ziemi, ale tylko dzierżawi.
У нас тільки може бути.
No temu dwa lata. Dwa lata, kiedy zakupili te bandyty i zaczęli to wszystko. Oni się w tym rozumieją. My to nic nie wiemy, a oni się to rozumieją, co to jest. I to jest wycięto, zabrano. No im się to nie udało, bo to ludzie zaczęli krzyczeć. Przyszli tutaj z tymi e, gralami, kto z czym i tutaj gwałtu narobili i oni to już nie brali. Lanckoronski grabia, to ludzie go bardzo lubili. Wszędzie pomagał ludziom. Kiedyś nie było gazu, było drzewo, to on z swego lasu, bo miał bardzo wielkie tutaj lasy, nie wiem wiele hektarów. Jeszcze do dziś stoją jego znaki napisane. Tutaj jest Lanckoronskiego. Do dziś czasu. I nikt tego nie rusza.
Pobudował nawet browar, pobudował kościół, pobudował szpital dla starszych ludzi. Szkoły też byli pobudowane, młyn, wszystko co było na terenach Rozdołu pobudowano. Tak mi opowiadali rodzice, że to było wszystko pobudowane grafem Lanckorońskim.
Tutaj była stajnia, tu się wyjeżdżało z tej strony do pola, oni wyjeżdżali do lasu na spacer. Tutaj dużo koni nie było, było jakieś sześć par. Wszystko było w Krupsku, Brzezina i Malechów. Tam oni mieli taką no, wioskę, gdzie oni tam wszystko już trzymali. A tutaj tylko konie dla wyjazdu.
Ten graf Lanckoroński, on jeszcze miał dużo folwarków. Te folwarki byli na, oko, na okolicach naszych rozdolskich. Tato mój pracował tam mechanikiem. Urodziłam się tam w ten czas, bo on miał dwadzieścia sześć lat, jak raz jak pracował tam na tym folwarku.
O, proszę to zobaczyć, to było wejście. O, takie tutaj, proszę. Tu się wchodziło do środka i wychodziło się do lasu. Nie wiem, trzy kilometry, dwa kilometry dla obrony. Kiedy Tatarzy napad, no, nachodzili, wszystko było zalato wodą. Mosty z tamtej strony byli zdjęte, żeby oni się nie dostali. To były błota, oni nie mogli tu podejść. A z tej strony to ludzie i z panem wszystko uciekało aż do lasu. Tutaj mieszkam blisko, moja się tu rodzina, moja babcia tu pracowała u niego i wszystko to o tym wiem. W tym parku jeszcze się dwie zostały sosny. Jedna w jednym, oto druga jest. Więcej nie ma. Bardzo ładna, bardzo gruba, że nie możemy to objąć. Trzeba trzy cztery człowieka, żeby objąć ją. Z tej, proszę, strony był kasztan jadalny. Też go nie ma. Tutaj, proszę, jest ten grab czerwony. On ja nie wiem skąd jest prowadzony, ale jest prowadzony gdzieś z świata. Tutaj jest dęb, to jest bardzo ogromny. To wszystko jest prowadzone Lanckoronskiemu. Oni tu jak przyjeżdżali, to byli tutaj w Rozdole, cały miesiąc maj. Potem oni odjeżdżali do Italii, do Wiednia.
Karolina Lanckoronska była do ostatniej chwili. Już przyszli Niemcy i nic nie robili. Ona w uniwersytecie we Lwowie tam wykładała. A potem już bolszewicy przyszli, ona jeszcze chciała wiedzieć, co to się będzie robić. I oni jako szpiega jej za, i zabrali, do, chcieli ją zabrać do Syberii. Ale jakoś się tak udało, przez Polaków ona przy, przyjechała do Polski. I z Polski wyjechała już do Italii. I tam mieszkała do ostatniej chwili. sto cztery lata miała, kiedy zmarła.
Znajdujemy się w mieście Nowy Rozdół. Jest to miasto czterdziestotysięczne. To jest, to jest stosunkowo młode miasto, ponieważ powstało w pięćdziesiątych latach na potrzeby kombinatu przemysłu siarkowego. Nazwa Nowy Rozdół powstała w zasadzie od Starego Rozdołu, dlatego że to jest w pobliżu. Bardzo dużo mieszka ludzi polskiego pochodzenia w Nowym Rozdole. Towarzystwo Pomocy Polakom Wielkie Serce działa od kwietnia dwa tysiące ósmego roku.
Tutaj my siebie czujemy jak w domu. Idziemy, organizujemy dla starych osób, takich jak ja, herbaty, kawy. Ten ciasto spieczy, ten spieczy i w tej salce nakrywamy sobie stoły i śpiewamy. Podgotowiamy jeden drugiego na kartę Polaka, kto rozmawia, kto nie rozmawia. Dużo Polaków, jakie już nie pamiętają języka. Babcia, dziadek, rodzice umarli i ludzie młodzi nie pamiętają. Uczymy.
Na dzień dzisiejszy w naszym towarzystwie trzysta dziesięć członków towarzystwa. Z nich już sto dziesięć dostało kartę Polaka.
Natomiast Centrum Kulturalno-Oświatowe imienia Karoliny Lanckorońskiej działa od września dwa tysiące ósmego roku. Także jesteśmy młodym towarzystwem i młodą szkołą, ale myślę, że jakieś zasługi już mamy.
Będziemy sobie omawiać każdy o swoich korzeniach, o swoim pochodzeniu. Każdy opowie krótko swoją biografię.
Nazywam się Witalij Truskawiecki, mam siedemnaście lat, mieszkam w Starym Rozdole. E, rodzice, tata jest Ukraińcem, mama jest Polka. E, chodzę do szkoły języka polskiego, uczę się już cały rok.
Minęły wakacje i teraz znów wróciliśmy za swoje party do szkoły.
Podjęliśmy starania celem odzyskania Pałacu Lanckorońskich, ponieważ uważamy, że ten pałac należy się kulturze polskiej. Chcemy tam szkołę przenieść, otworzyć Muzeum Lanckorońskich, a poza tym zrobić takie centrum oświatowe w tym Pałacu Lanckorońskim, ponieważ tam jest duch polski. To miejsce właśnie, gdzie powinna być kultura.